W dzisiejszym programie Spotkania z Kulturą zapraszamy na niezwykłą podróż do zamierzchłych dziejów naszej historii. Przystankiem w naszej podróży jest stacja Sochaczew, Muzeum Kolejki Wąskotorowej. Podczas tej wyprawy możemy poznać historię starych, zasłużonych lokomotyw. Jedne obsługiwały pociągi dalekobieżne, inne pełniły odpowiedzialne funkcje na lokalnych liniach. Niektóre z nich są już na sochaczewskiej emeryturze, a mimo swoich lat nadal zmierzają po wąskotorowych torach. W bliskim sąsiedztwie obiektu rozciąga się zielona kraina zwana Puszczą Kampinoską. Jest bardzo malowniczym zakątkiem Mazowsza, a lokalni nazywają ją zielonymi płucami.
Miejsce lokalizacji Muzeum Kolei Wąskotorowej nie jest przypadkowe, ponieważ znajdujemy się na dawnym, historycznym terenie Sochaczewskiej Kolei Dojazdowej, a jeszcze wcześniej powiatowej kolei sejmikowej, której początki sięgają 1922 roku. To właśnie w tym roku wyruszył stąd pierwszy skład, który zawiózł mieszkańców obecnego powiatu sochaczewskiego i innych okolicznych miejscowości do Tułowic. Potem linia została jeszcze przedłużona do Wyszogrodu, chociaż tak naprawdę nigdy do tego Wyszogrodu nasza kolej nie dojeżdżała, tylko sama stacja znajduje się na terenie miejscowości Kamion w gminie Młodzieszyn. I było również drugie odgałęzienie, które, no można powiedzieć, przebiegało przez sam środek Puszczy Kampinoskiej do miejscowości Piaski Królewskie.
Sochaczewska kolej wąskotorowa liczy już niemal 100 lat. XIX wiek nazywany był wiekiem pary, w którym transport kolejowy odegrał znaczącą rolę w rozwoju gospodarczym, społecznym oraz kulturalnym. Decyzję o budowie linii z Sochaczewa do Piasków Królewskich podjął Sejmik Powiatu Sochaczewskiego. U podstaw powstania kolei legła konieczność szybkiej odbudowy Sochaczewa ze zniszczeń Wielkiej Wojny.
Nasza kolej powstała po 1918 roku, po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, aby odbudować miasto Sochaczew po zniszczeniach I wojny światowej. Tutaj na linii Bzury na przełomie XIV i XV roku przechodził front, artyleria biła przez kilka miesięcy, Sochaczew został niemalże doszczętnie zniszczony i aby odbudować miasto, wtedy władze powiatowe podjęły taką decyzję, że zainwestują i zbudują wąski tor do Puszczy Kampinoskiej, skąd będzie dowożone drewno.
Najpopularniejszym w tamtych czasach materiałem budowlanym było drewno. Planowano je sprowadzać do odbudowy miasta z niedalekiej Puszczy Kampinoskiej, gdzie w Piaskach Królewskich znajdował się tartak parowy. Niestety drogi utwardzone w powiecie były tylko trzy i żadna z nich nie prowadziła w pożądanym kierunku. To jeden z powodów, który zadecydował o powstaniu kolejki. Miała służyć ona do przewozu towarów, płodów rolnych oraz ludności.
Zauważono, że sochaczewska kolej ma taki bardzo dobry, pozytywny wpływ na rozwój tej części regionu i z czasem zaczęto również wozić koleją sochaczewską pasażerów. Mieszkańcy mogli przemieszczać się do pracy, do szkoły, też na zakupy do Sochaczewa, bo trzeba pamiętać, że dla tych mieszkańców, też szczególnie z tych miejscowości puszczańskich w głębi puszczy, tak naprawdę to był jedyny środek transportu, dzięki któremu oni mogli się do miasta dostać.
Pierwotnie zakładano transport trakcją konną, ale po okazyjnym zakupieniu dwóch parowozów i kilku wagonów zdecydowano się na efektywniejszą trakcję parową. Zbudowano odgałęzienie o długości ponad 6 km od Tuławic do wsi Kamion. W ten sposób powstał kompletny, znany do dziś układ torowy kolei o długości ponad 32 km z 5 stacjami i 9 przystankami osobowymi. Przyszłość kolei sochaczewskiej była mocno niepewna. Kilkukrotnie próbowano zlikwidować kolej ze względu na oszczędności. W latach 70. budowano coraz więcej dróg. Transport kolejowy zaczęto zastępować PKS-ami.
6 września 1986 roku powstało w tym miejscu Muzeum Kolei Wąskotorowej. Za takich twórców Muzeum Kolei Wąskotorowej uważa się pana Bogdana Pokropińskiego, wybitnego znawca i takiego właśnie badacza też kolei wąskotorowych w Polsce, oraz pana Czesława Gwarę, który był ostatnim kierownikiem Sochaczewskiej Kolei Dojazdowej i również pierwszym kierownikiem Muzeum Kolei Wąskotorowej.
I tak rozpoczęła się historia muzealna. Jednak od formalnego przejęcia do otwarcia muzeum wiodła długa i wyboista droga. Obecnie zbiory muzeum są największe w Europie. Liczą około 200 jednostek taboru wąskotorowego, z czego wystawionych jest 145. Jest duża kolekcja parowozów, wagonów różnego przeznaczenia, pojazdów utrzymania ruchu, a także kolekcje historycznych przedmiotów dokumentujących codzienne życie kolei wąskotorowych w Polsce.
Dzisiaj ciekawią i wzruszają.
My staramy się tutaj w muzeum podtrzymywać tą tradycję, czyli u nas też jest kierownik pociągu, mamy konduktora, który sprawdza bilety. No są oczywiście maszyniści, bo bez nich ten pociąg by w ogóle nie wyruszył. Jest dyżurny ruchu.
To sprawia, że czujemy się jak za czasów sochaczewskiej kolei dojazdowej. Przy peronach zobaczymy między innymi salonkę Wojciecha Jaruzelskiego czy śmieszny zielony samochodzik, tak zwaną brykę Piłsudskiego, czyli drezynę motorową, którą podobno w 1927 roku jechał na polowanie w Białowieży sam marszałek Józef Piłsudski. Ponadto niesamowitego klimatu dodają wagoniki z lat 50. ubiegłego wieku. Drewniane siedziska, brak przedziałów, siatkowe półki na bagaż i oryginalne tak zwane kozy, czyli piecyki, które ogrzewały wagony osobowe. Natomiast do schłodzenia pomieszczeń używano tak zwanych wiatraczków.
W Muzeum Kolei Wąskotorowej mamy dwie trakcje. Mamy trakcję spalinową i trakcję parową. Na co dzień turystów w tą podróż do Puszczy Kampinoskiej zabiera nasza lokomotywa spalinowa LXD2 produkcji rumuńskiej przez kolejarzy, dlatego też w skrócie nazywana Rumunem.
Równie ciekawym eksponatem jest drezyna motorowa Warszawa. To adaptacja seryjnego samochodu osobowego marki Warszawa. W przebudowywanym aucie stosowano podwójną blokadę układu kierowniczego do jazdy na wprost. Prędkość konstrukcyjna drezyny w ruchu kolejowym wynosiła początkowo 105 km na godzinę, po czym ze względów bezpieczeństwa została ograniczona do 80 km na godzinę. Drezyną poruszała się głównie inspekcja pociągu oraz dyrektorzy. Możemy zobaczyć, jak wyglądał wagon barowy. Pierwotnie tego typu wagony produkowano dla ZSRR. Kilkadziesiąt sztuk trafiło do Polski. Wagon różni się od zwykłego pasażerskiego tym, że posiada zaplecze kuchenne oraz stoliki w części pasażerskiej umożliwiające spożywanie posiłków.
To, co nazywamy parowozem właściwym, zaczyna się tam, gdzie są zderzaki, latarnie. No, natomiast parowóz właściwy kończy się na budce maszynisty. Ten dodatkowy element, który często widzimy z tyłu, jest to tak zwany tender, czyli wagon na zapas paliwa, którym w przypadku parowozu jest woda i węgiel. W środku tego tendra jest taka komora na węgiel, natomiast po bokach dwie komory na wodę.
Sercem parowozu jest kocioł. W jego tylnej części znajduje się palenisko. W palenisku przy pomocy węgla rozpala się ogień, a woda zgromadzona w tendrze podgrzewa się do wrzątku i powstaje para. Jest ona przekazywana do silników, a energia tworzona przy pomocy cylindrów przekazywana jest na wiązary, czyli poziome, podłużne elementy, które poruszają kołami. To dzięki nim parowóz może jechać do przodu.
Maszynista obsługuje te wszystkie dźwignie i korby, natomiast pomocnik maszynisty w skrócie zajmuje się tym, żeby była odpowiednia temperatura w palenisku, odpowiednia temperatura na kotle, żeby para się cały czas wytwarzała.
Są również sposoby na to, żeby węgiel lepiej się palił. Opał należy wrzucać na boki paleniska. Pojazd czynny zużywa około 1 tony węgla od rozpalenia do powrotu z trasy pociągu retro. Droga liczy 36 km. Zużycie węgla zależy w dużej mierze od jego kaloryczności, ustawienia parowozu oraz ilości podczepionych wagonów. Na końcu szlaku znajdowały się trójkąty. Wyznaczały one miejsce zawrócenia składu o 360 stopni. Z czasem zostały one zastąpione.
Składy korzystają z tak zwanych mijanek. Tutaj na mijance można lokomotywę obrócić o 180 stopni i wówczas w drodze powrotnej taki parowóz jedzie tendrem do przodu.
Waga parowozu jest zależna od modelu.
W naszych zbiorach znajduje się najcięższy parowóz na tor o rozstawie szyn 750 mm. Jest to parowóz PW53, który waży grubo ponad 38 ton. Natomiast takie standardowe parowozy bez tendra stałego mogły ważyć około 5-6 ton i między innymi o takiej masie mamy parowóz CT8. Jest to najstarszy parowóz w naszych zbiorach.
Jest to najstarszy parowóz wąskotorowy zachowany w Polsce. Ma 137 lat. Nazwa CT8 nie jest przypadkowa. Parowóz w swojej karierze pracował w dwóch cukrowniach, między innymi cukrowni Tuczno, stąd jego skrót CT, zaś cyfra 8 oznacza kolejny numer parowozu, który do tej cukrowni został sprowadzony. Ponadto za pomocą oznaczenia możemy odczytać liczbę kół, która równa się liczbie krańców litery w oznaczeniu kolejki.
Pracują razem, zwykle jest ich dwóch, mistrz i uczeń. Mowa o maszynistach parowozowych. Zawód maszynisty to profesja z tradycjami. Sięgają one początków kolei na ziemiach polskich. Pierwszym polskim maszynistą był Leon Miastkowski.
Przygotowanie pojazdu trakcyjnego, czyli lokomotywy spalinowej, do jazdy, sprawdzenie systemów, następnie dojechanie do wagonów, do pociągu, sprawdzenie systemu hamulcowego, próbę hamulca zespolonego i następnie już wyjazd w trasę, na trasę kolei wąskotorowej. Start wygląda w ten sposób, że pojazdy tego samego typu prowadzi się w podobny sposób. Natomiast każdy typ indywidualnie różni się w obsłudze po prostu.
Prowadzenie wymaga dokładności i precyzji.
To uważanie przede wszystkim, to znaczy problemem są przejazdy drogowe, bo często kierowcy lekceważą te nasze małe pojazdy, uważając, że one są zdolne do zatrzymania na krótkich odcinkach bądź nie stanowią zagrożenia. Natomiast w praktyce starcie z takim pojazdem jest tak samo niebezpieczne jak z pojazdem normalnotorowym.
Średnia prędkość to 18 km na godzinę.
My tu jeździmy 10 do 15, no możemy osiągnąć w ciągu kilku minut.
Teoretyczna droga hamowania wynosi około 300 metrów.
My praktycznie w granicach przy małej prędkości, bo w niektórych odcinkach jeździmy wolniej, no od kilkunastu metrów do kilkudziesięciu.
Sposób jazdy jest ustalony, są sygnały ręczne lub dźwiękowe.
Jest obsługa pociągu, która ona daje sygnały i ja tylko wykonuję.
W budce maszynisty znajduje się specjalna korba, czyli tak zwany nawrotnik, dzięki któremu parowóz może jechać do tyłu.
Z lewej strony jest to nastawnik jazdy, czyli tym się reguluje szybkość. Natomiast z drugiej strony po prawo mamy zawór maszynisty, którym steruje się hamowaniem i w tej chwili zatrzymamy pojazd.
Podstawowe parametry muszą być zachowane, a pojazd musi być w 100% sprawny.
Są wskaźniki pokazujące stan silnika, ciśnienie oleju, temperaturę oleju, temperatura wody w poszczególnych układach.
No, żeby być cały czas pod kontrolą, czy można hamować, czy prawidłowe ciśnienie oleju jest, no bo żeby nie uszkodzić silnika.
Mimo małej prędkości praca maszynisty kolei wąskotorowej bywa również stresująca.
Adrenalina wzrasta, kiedy przed zderzakiem przejeżdża samochód w ostatniej chwili, no to my zawsze dajemy sygnały alarmowe, ale w pewnym momencie, kiedy ja już jestem blisko przejazdu, no to wiadomo, że nie mogę zatrzymać. Wtedy się hamuje, ale albo zdąży przejechać, albo nie, a jak nie, to jest takie duże łup.
W budynku dawnego dworca Sochaczew Wąskotorowy możemy zwiedzić poczekalnię oraz pomieszczenia dyżurnego ruchu. Do obowiązków dyżurnego ruchu należy prowadzenie ruchu na stacji oraz na szlaku. Wyróżnia go czerwony kolor czapki, lizak oraz gwizdek. Dyżurny decyduje również o odjeździe pociągu. Dzięki adaptacji dawnego przedszkola kolejowego na potrzeby Centrum Edukacyjno-Turystycznego od 22 października 2015 roku Sochaczewska Kolej Wąskotorowa oferuje nowe przestrzenie wystawowe. Zaaranżowane zostały nowe ekspozycje związane z historią kolejnictwa i dziejami ziemi sochaczewskiej. Jednym z ważniejszych eksponatów jest prawie stuletnia tablica pamiątkowa z Sochaczewa, związana z rocznicą odzyskania niepodległości przez Polskę. W trakcie prac budowlanych w jednej ze ścian dworca ekipa remontowa natrafiła na szklaną butelkę. W jej środku znajdował się niezwykły dokument związany z przeszłością Sochaczewa. Akt erekcyjny ufundowany z okazji pierwszej rocznicy odzyskania niepodległości. Ten dokument datowany jest na 11 listopada 1919 roku. Oprócz tego w butelce znajdowały się ówcześnie używane pieniądze. Trzy banknoty, marki niemieckie. Nie sposób nie zauważyć makiety kolejowej, po której porusza się pociąg z wagonami. W skali Mazowsza jest to projekt wyjątkowy. Docelowo makieta osiągnie imponującą długość 17 metrów. Jak mówił autor projektu, za każdym razem tworzył makiety wymyślone. Ta jest odwzorowaniem rzeczywistości z tamtych czasów. Trudność polegała na tym, aby jak najwierniej oddać tamte realia. Powstała na wzór fotografii, pomiarów w terenie, relacji pracowników kolei wąskotorowej. Przekazali oni informacje niedostępne w żadnych źródłach. Ponadto na ekspozycji znajdują się zegary. Nie bez powodu ustawione są na tę samą godzinę, 15:35. Ostatni pociąg rozkładowy z Sochaczewa do Wyszogrodu został odprawiony 30 listopada 1984 roku właśnie o godzinie 15:35. Na tej godzinie zatrzymano wszystkie zegary kas i posterunków ruchu linii sochaczewskiej.
Przejazd pociągiem był bezpłatny, nikt nie sprawdzał biletów, część pasażerów jechała specjalnie przygotowaną na pożegnalny przejazd ostatnią ciuchcią. Warto wspomnieć, że Muzeum Kolei Wąskotorowej zostało wykorzystane jako plener filmowy. Kręcone były tu zdjęcia do serialu pod tytułem Wojenne dziewczyny w reżyserii Michała Rogalskiego, współtwórcy Czasu Honoru. Akcja serialu toczy się podczas II wojny światowej, dlatego też przestrzeń muzealnego skansenu została wytypowana jako idealne tło dla jednego z odcinków. Muzeum Kolei Wąskotorowej w Sochaczewie jest jedną z najważniejszych instytucji kulturalnych województwa mazowieckiego.
Wielu lat jesteśmy instytucją, która ma we władaniu mnóstwo instytucji kultury, w tym instytucji muzealnych. Takim przykładem jest też Muzeum Kolejnictwa w Sochaczewie. I oczywiście inwestujemy, dotujemy te instytucje w dużej mierze. To druga część, chyba najważniejsza budżetu samorządu województwa mazowieckiego, kultura.
Należy pamiętać, że nie ma lepszego udokumentowania przeszłości niż obiekty muzealne. Zdjęcia czy dokładne opisy mogą być jedynie dodatkiem. Spotkanie w Sochaczewskim Muzeum pokazuje, że historia kolei jest częścią polskiej kultury technicznej i efektem pracy wielu pokoleń. Jest to doskonałe połączenie lekcji muzealnej z przyjemnością podróżowania koleją i biwakowania na łonie natury.